Artur Kornik Sowiński, M M A Familia, Paweł Wyrobek, M M A Familia. Krótko podsumujemy dla Was to, co działo się tutaj przez te najbliższe dwa dni. Chyba można powiedzieć udało się, nie? Bo gdzieś tam plany były zacne, dziewczyny są zadowolone, a to chyba dla nas najważniejsze.
Tak, no to jest największa taka wytyczna, że dziewczyny są zadowolone, bardzo się cieszę, że się było bez kontuzji, no bo to jednak jest obóz sparingowy i z dużą, z dużym takim nakładem zajęć, tak, no bo tutaj oprócz treningów, gdzie tych treningów no, były cztery, łącznie ze sparingami, no to jeszcze był trening mentalny z Kamilem Lizurejem, no i testy motoryczne u Alana Langera, które, no bądźmy szczerzy, no też traktujmy jako trening, no bo to taki dość mocny, no bo, bo jednak dziewczyny wyciskały, robiły przysiad martwy, no był zajazd.
Hmm. No było widać, że są zadowolone. Naprawdę miałem teraz okazję porozmawiać z dziewczynami i mówiły, że mega im się podobało, że będą na kolejnych obozach, co nas y, powinno bardzo, bardzo cieszyć. Y, super, właśnie wspomniałeś o treningu z Alanem. Dziewczyny powiedziały, że mają świadomość tego, ile jedzieli od tej czołówki, no bo były gdzieś tam porównywane i to czy do, do zawodników U F C, czy, czy do tej czołówki polskiej, ale e, fajnie, bo wyszły z założenia, że wiedzą, co poprawiać, a nie gdzieś tam się załamywały, więc chyba, chyba o to chodziło w tym wszystkim.
To znaczy te testy no, miały porównać, e, dały też porównanie takie, gdzie są, na jakim poziomie odnośnie e, topowych zawodniczek U F C. No wiadomo, że topowe zawodniczki U F C do treningu motorycznego przywiązują bardzo, bardzo dużą wagę już od iluś tam lat. Nasze dziewczyny dopiero zaczynają, jeżeli chodzi o trening motoryczny, bądź go prowadzą no, niedługo, bądź może nie przykładają odpowiedniej do niego wagi, dlatego też myślę, że zmobilizuje je to i na kolejnych kampach, jeżeli będzie znowu możliwość u Alana przeprowadzenia te- testów, no to one już wyjdą dużo, dużo lepiej i wtedy też będzie, myślę, dodatkowa porcja motywacji dla dziewczyn, także że to rzeczywiście działa i rzeczywiście przynosi efekty.
No z tego, co Alan mówił, to plany tam są bardzo ciekawe, rozbudowuje cały czas, także naprawdę już na ten moment to wygląda bardzo dobrze, a, a według tego, co opowiadał, no to będzie to wyglądało jeszcze, jeszcze lepiej, więc naprawdę taki powrót za jakiś czas i, i ponowne przebadanie i właśnie sprawdzenie, czy jest progres, czy jest regres, nie, będzie bardzo ciekawe. Wykład z Kamilem był jeszcze. Ty miałeś okazję z Kamilem współpracować, jest to trener mentalny, który, którego dziewczyny też bardzo chwalą, mówią, że uczą się gdzieś tam panować nad swoimi emocjami, swoim ciałem, no bo te emocje są i tu nie ma czego ukrywać.
Jest to sport jednak, który wywołuje mnóstwo emocji, czy to stresowych, no tego słowa nie powinniśmy <laughs> używać, jak już wczoraj się dowiedzieliśmy, ale czy to takich właśnie emocji, które gdzieś tam paraliżują, czy takich pozytywnych. Ty miałeś okazję z Kamilem współpracować i chyba też fajnie, że coś takiego na tym obozie się pojawiło.
Tak, tak, miałem okazję z Kamilem współpracować, dlatego też e, bardzo mi zależało, żeby jego obecność była tak i też na tym obozie w Zakopanem, który organizowaliśmy, no i teraz na, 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 na tym Bad Girls Camp. E, Na kolejnym również będę oczywiście starał się zrobić tak, aby Kamil był, ze względu na to, że jest to naprawdę dobry trener mentalny, który odnajduje się świetnie, jeżeli chodzi o sporty walki. On czuje to. On zresztą współpracował, no tak jak już wspomniałeś, ze mną, współpracuje z Tomaszem Jakubcem, współpracował z Alanem Langerem, więc on tutaj no, ma pojęcie, bo prowadzi czołowych zawodników na scenie polskiej, także no, jestem bardzo zadowolony, że, że, że po raz kolejny udało się go ściągnąć. No i jestem przekonany, że każda dziewczyna, która była na, na tym wykładzie, no będzie stosować te jego techniki, jego sugestie i będzie bardziej zagłębiać się w ten temat.
No to jeszcze powróćmy na chwilę stricte do sportowych aspektów, czyli poziom tego obozu, który tutaj mogliśmy obserwować, no bo tak jak mówisz, były dwa treningi takie stricte, dzisiaj parterowy, wczoraj taki bardziej stójkowo-zapaśniczy, były te dwie jednostki sparingowe, dziewczyny mocno zmęczone, ale było widać, że dawały z siebie wszystko i trzeba przyznać, że poziom był naprawdę, naprawdę ciekawy.
Tak, no wczoraj Radosław Grela prowadził trening, za co serdecznie mu dziękuję, bo jego pomoc no tutaj i w prowadzeniu sparingów, no też jest bardzo doświadczonym trenerem, także no, zresztą moim trenerem, <laughs> także no tutaj jego pomoc też była no, bardzo, bardzo widoczna na, na, na tym obozie. A dzisiaj tak ja prowadziłem trening i spytałem, mimo że miałem stójkowy plan treningu, ale spytałem dziewczyny, no bo mamy kilka dziewczyn, było typowo z K jeden, tak? Czy chcą parter? No i się okazało, że no właściwie nawet same tak zaproponowały ten parter, więc zrobiliśmy ten trening parterowy, mimo że się na to nie nastawiałem. Bardzo fajnie, że też dziewczyny z K jeden były na takie otwarte na, na M M A, na walkę, nie na swoich zasadach, bądźmy szczerzy, ale próbowały tą, tą swoją stójkę właśnie przenieść na zasady M M A.
Mhm.
Powalczyły też w parterze, no z tego co słyszałem, to bardzo zadowolone, także myślę, że jakieś transfery z K jeden do M M A będą się dalej szykować.
No właśnie i sparowały przede wszystkim też w małych rękawicach do M M A, mimo że tak naprawdę miały je pierwszy raz na rękach, z tego co się udało dowiedzieć.
Tak, i to, i to, i to, i, i to sam, same z siebie, tak, ze względu na to, że na początku było mówione, że No, z dziewczynami z K jeden sparujemy stójce, a tutaj się okazało, że no, no, fajnie, że, że się nie bały, że szukały nowych wyzwań, fajnie, że się, że się spodobało, no bo już, już zapowiedziały swoje, swoją obecność na kolejnym kampie.
No właśnie, mamy Dominikę Filec, tak jeszcze a propos tych transferów z K jeden do M M A. Nie wydaje ci się troszkę, ja mam takie wrażenie, że jednak w tym, w tych stójkowych sportach zaczyna troszkę brakować wyzwań, że jednak zawodnicy są świadomi tego, że tak naprawdę ten duży sport, duży nie tylko jeżeli chodzi o jakieś wyzwania, ale też i na pewno większy, jeżeli chodzi o pieniądze, zaczyna się dopiero w klatce M M A?
Tak, no bądźmy szczerzy, no M M A teraz jest znacznie popularniejszy od, od wszelakich sportów walki, e, więc tutaj no też wiadomo, że to niesie i większą, większą popularność, przy, przyciąga lepsze pieniążki, większe wyzwania, no bo e, tak jak w K jeden myślę, że tam dziewczyny się mniej więcej spotykają w tym samym gronie i walczą, no to tak tutaj e, jest coraz większa konkurencja, jeżeli chodzi na, na rynku e, kobiecego M M A. No i to tylko cieszyć, że sportowo podejmują wyzwania, bo to bądźmy szczerzy, no ta stójka też się różni. To nie jest na takiej zasadzie, że ktoś przychodzi ze stójką z K jeden i, i będzie od razu wymiataczem. Tą stójkę też trzeba dostosować pod obalenia, też trzeba dostosować pod e, moim zdaniem mniejszą ilość ciosów e, wyprowadzanych, bo przeciwnik również się będzie inaczej zachowywał, tak? Tutaj tak jak e, typowo w stójce jest bardzo częste przyjmowanie ciosów, a tutaj jednak zawodnik bardzo często odskakuje, bądź właśnie jeżeli będzie się za blisko, no to będzie klinczował i próbował sprowadzić, co na rękę zawodnikom stylów uderzanych nie jest.
No ale podoba mi się ten zadzior u kobiet, bo jednak są tak zadziorne, że, że gdzieś tam jak coś nie wychodzi w parterze, to jeszcze rundkę trzeba zrobić i poprawić albo gdzieś tam dopytać.
Eee... <laughs>
Fajne to jest, bo, bo faceci czasami mam wrażenie, że coś tam nie wychodzi, dobra, poprawię to na następnym treningu, a tutaj no właśnie zawsze za każdym razem z tego co obserwowałem było czy do ciebie pytanie, czy do Radka właśnie było pytanie, a mo- można to jeszcze raz trenerze pokazać tutaj, jak powinno z tego wyjść i tak dalej.
Tak, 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 tak.
To jest fajne, że jest faktycznie taka mocna mobilizacja do tego, żeby się kształcić, nie?
U facetom czasami nie da ego, po prostu podjęcie drugiej próby, kiedy prawdopodobnie wynik będzie podobny, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli załóżmy Stójkowicz będzie sparował w parterze, wiadomo, że on tą walkę no, prawdopodobnie przegra, no bo nie ma takiej wiedzy, takich umiejętności, żeby ją wygrać. I wtedy się właśnie odzywa ego, które mówi, dobra, już, już sobie odpuść. A u dziewczyn nie ma tego. To jest zadzior, który, który bardzo widać na sparingach, tak? Tutaj nie ma odpuszczania, tu jest chęć zrobienia kolejnej rundy, bo w kolejnej będę już bardziej ogarnięta i już, już może mi się uda z tego wyjść, a nawet skończyć swoją przeciwniczkę, tak? Dziewczyny mają dużo większą tak, Tego, tego zadziora mają te, również w stójce, tak? Te sparingi wyglądają inaczej. U facetów bardzo często jest tak, że kiedy zaczynają sparować, to nawet ich trzeba pobudzać do, do, do sparingów. U dziewczyn nie ma tego. Tutaj, <laughs> tutaj jest ciągła chęć udowodnienia przeciwniczce, nawet jeżeli teoretycznie ma się gorsze warunki, gorszy staż treningowy, jest ciągła chęć udowodnienia, że ze mną nie powinnaś zaczynać. <laughs> I no tutaj bardzo, bardzo cieszę się, <laughs> że, że te sparingi wyglądały z tym właśnie zadziorem i bardzo się cieszę, że nie przyniosły żadnych kontuzji, że wszystko było robione z głową, tak? To nie była bójka, tylko wszystko, cały czas jestem pewny, że każda dziewczyna, nawet stójkowiczki z K jeden wyciągnęły coś dla siebie, jeżeli chodzi o płaszczyznę stójkową. No, parter też z tym jestem pewny, <laughs> że akurat wyciągnęły dużo.
Dokładnie. No i na zakończenie, bo dziewczyny zadowolone, my myślę możemy być zadowoleni również z tego, jak to wszystko wyszło. Były już pytania, kiedy kolejny. Nie potrafiłem na to pytanie jeszcze dokładnie odpowiedzieć, no bo troszkę się jeszcze w tym roku będzie działo i, i gdzieś tam być może niekoniecznie jest to związane z naszymi podopiecznymi, ale no jakieś plany już tam w głowie snujemy. Myślę, że jakiegoś rąbka tajemnicy możemy uchylić, że te obozy raczej postaramy się, żeby były dość cykliczne.
Tak, no obozy będą na pewno cykliczne. Myślę, że w okolicach ferii będę celował w ferie. Oczywiście no, wszystko zależy od e, również dyspozycji zawodniczek, no bo to od tego nam zależy. E, ale tak, gdzieś w okolicach stycznia na pewno, na pewno ruszy druga edycja i e, będą cykliczne.
No właśnie. Na które oczywiście serdecznie z tego miejsca zapraszamy. Dziękujemy wszystkim dziewczynom, które brały udział w tym pierwszym Bad Girls Camp, bo naprawdę, naprawdę my jesteśmy mega zadowoleni i szczęśliwi, że mogłyście z nami się tym wszystkim bawić i, i uczyć. Dziękujemy oczywiście wszystkim firmom, które nas wsparły, czyli firmie Octagon, od której mamy takie super koszuleczki, Alan Langer, M M A Performance, Kamil Lizurej, o których już też wspomnieliśmy, Medicana Premium, prace wykończeniowe, Kamil Lizurej jeszcze raz.
Ja Ci jeszcze powiem, co masz z tyłu. Masz Heavy Steela. Serdecznie, Piotrek, dziękujemy. Super forma. Dieta od Brokuła i Normobarika. Bardzo, bardzo dziękujemy, bo dzięki Wam ten obóz się mógł odbyć.
No i nie tylko ten obóz, bo wspieracie nas już od dłuższego czasu i zawsze możemy na Was liczyć, także dla Was serdeczne dzięki. Jeszcze raz gratulacje, że wszystko się udało tak jak miało.
A również gratuluję, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. I co? Widzimy się przy kolejnej okazji.
Artur Kornik Sowiński.
I Paweł Wyrobek. Dzięki serdeczne. Hej!